Przyjeżdża drużyna, która, umówmy się, nie ma, nie ma słabych punktów, takie jest moje zdanie. Uważam, że ten mecz nie będzie łatwiejszy niż mecz wyjazdowy w Gorzowie, a nawet wręcz może być i trudniej, gdyż no, parę juniorską mają na bardzo wysokim poziomie. Seniorzy, no wiadomo, prowadzący parę to są zawodnicy najwyższej półki, czołówka Grand Prix. Druga sprawa, nawet ci zawodnicy doparowi potrafią przywozić trójki, także no, drużyna na chwilę obecną uważam kompletna. Wszyscy zawodnicy indywidualnie mają dobry poziom jeździecki, są jakby w swoich tych takich wysokich, wysokiej formie. No ale z drugiej strony też mamy dzisiaj trening. Wierzę w to, że po tym meczu ostatnim nasze morale troszeczkę wzrosły, mimo tego, że nie jeździliśmy zbyt wiele meczy. I tutaj, tutaj na pewno jest jakiś tam plus. Jedziemy u siebie przed naszą publicznością. Też uważam, że jesteśmy w formie wznoszącej. Ja osobiście jeszcze w optymalnej formie się nie czuję, ale chyba jakiejś tam tragedii nie ma. Też, też każdy, każdy dzień, każde zawody, które odjeżdżam, działają na moją korzyść. Z pokorą, w spokoju przygotowujemy się i czekają nas, o czym jesteśmy przekonani, trudne, trudne zawody. No ale jesteśmy w Ekstraklasie i tutaj jakoś z drużyn, które, które nie potrafią wygrywać, po prostu nie ma i na chwilę obecną, co pokazuje historia tych rozgrywek tego roku, można wysoko wygrać na wyjeździe i przegrać u siebie, także szykuje się ciekawe zawody.